Ale witajcie, znajdujemy się na CaseHugu, najpierw do otwierania skrzyneczek i mamy dzisiaj 1679 dolarów na start. I słuchajcie, jeżeli chcecie spróbować swoich sił na CaseHugu z moim kodem, klikając plusik, tutaj wpisujecie sobie kodzik Mitwal, klikacie zastosuj, dostajecie darmowego dolara na start oraz 20% do doładowania płatności takie jak Visa, Skiny, Gift Cardy, Crypto, Trustly, Blik, Skrill i w ogóle więcej. Co, macie tutaj ogólnie darmowe skrzynki, otwórzmy sobie moje darmowe skrzyneczki, skrzynię Diamond. Czekajcie, ściszę sobie troszeczkę. I wypadną coś z tej darmowej skrzynki, 4 dolarki prawie, super. Bierzemy sobie Emeralda. Mam dużo level w ogóle na tej stronie. Nie gadaj, że kosa, nie, na Glock, dobra. Skrzynkę Platinum. Raz na wyleciał ten kałach. Chyba 50 kosztuje, tak? 56. Dobra, meczka. I patrzcie, wchodzicie na stronę, możecie sobie codziennie darmowe skrzynki tutaj zebrać. Nie musicie cały czas przecież grać. Oraz pracując z moim kodem bierzecie udział jeszcze w tych 8 giveawayach na stronie. Możecie sobie zobaczyć. O, patrzcie, ludzie powygrywali giveawaye. Nice. Wreszcie ktoś powygrywał. <laughs> Super, super. Czekajcie, sorry za tego. Zobaczmy, ile ludzi wpłaca. O, wpłacają z moim kodem, super. Dobra. No to co teraz? Przejdziemy sobie chyba do otwierania skrzynek. Aktualnie trwa Battle of Olymp Event. 8 dni jeszcze. Możemy przejść sobie, otworzyć Apollo, jedną sztuczkę. Zobaczyć, jak nam pójdzie. Royal? Come on, Royal. Mamy Royala, oho. Ty, to może pejdnąć, to może pejdnąć. Otwieraj tą kartę. Royal Lasku. Dawaj. Koska jakaś, koska jakaś. Nie gadaj. Nie, już myślałem, że M9 Doppler. O, ja już zrobiłem nadziei. Ale AWP Steel jest git. No dobra, co? Jeszcze ze dwie skrzynki Glory sobie otwórzmy. Zobaczymy, co tu się wydarzy. O, to słabo było. Otwórzmy jeszcze raz. Okej, dwa kałaszki, spoko. Sprzedajmy sobie jednego. O kurczę, kto tu jakieś bity za 3000 robi? Tu za 5000. Kto to taki? Jawan jakiś. Ciekawe. Dobra, stworzymy sobie bitewkę. Dobra, tworzymy. Zagraj sobie z bocikiem. Zobaczymy, co się wydarzy. Skrzynka za 10 dolarów łącznie. Bitwa znaczy się. Okej. Okay. Ale deala trafiliśmy, że 4 dolarki. O, nie mają Royala, mam przesrane. No dobra, jeszcze jest jeszcze jedna skrzynka, więc nic nie dropnęli dobrego. O, może to z 30? 40. I mamy dalej leada, nieźle. Chyba to mamy to. No i super, 185 dolarków. To aktualnie, czekajcie, ile trwa giveaway? 8 giveaway mam aktualnie. Kurczę, sporo ludzi pogrywało. O której to się w ogóle skończyło? O 12 i o 16, okej, spoko. To dzisiaj te dwa się skończyły. Ktoś strawił kałacha i uspa, spoczko.
Co? Tworzymy sobie z dwa razy Candy Shop. AWP, dobra, sprzedajmy. Stwórzmy sobie kolejną bitewkę. Teraz może coś droższego byśmy zrobili. Żeby tutaj spróbować coś wygrać mocniejszego. Taką bitewkę za 262 dolarki bym zrobił tylko w trybie Underdog. 2 na 2, create. I zobaczymy, co się wydarzy. Come on. Serio? No nie, no czemu my dropimy takie itemy? W Underdogu? O dobra, Royal. Dobra, jest szansa. Tylko niech trafią coś mocnego, bo to... Ile to? No nie, ja trafiłem jakiegoś Glocka, bez sensu. No nie, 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 nie. Proszę, niech oni teraz trafią. Przegraliśmy chyba. Ja. O ile? O 37 dolarów. No i patrzcie, jeżeli przegracie, to sobie cashback na stronie jeszcze. Także spoko. Oj, miałem pecha. Kurczę, no niepotrzebnie ten tryb underdog dałem. Dobra, spróbujmy teraz na skrzynce Galaxy szybko się odbić. Na underdogu 2 na 2. Come on, niech oni coś trafią, proszę. A ja nic nie trafiam. O, no i super. Teraz traf tutaj ładnie, mój koleżko Pandora Glovesy. O, ho, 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 witamy! Witamy! <laughs> Co tam, koledzy? 2756 dolarków. To jestem ja w tym momencie. To jestem ja, to moja minka. Kurczę, wreszcie się odkuliśmy po tylu nieudanych próbach. Tylu takim pechu w ogóle. Kurczę, możemy coś wypłacić sobie. Teraz jest właśnie późna godzina i jak to nagrywam i pewnie nie ma dużo skinów do wyboru. Bo ogólnie skiny się dodają z rana. Kurczę, nie chcę tych skinów. Chciałbym coś fajniejszego. Nie podobają mi się. Dobra, poczekam do jutra. Jutro wypłacę na kolejnym odcinku najwyżej. Wam pokażę. Dobra, sprzedaję sobie to wszystko. Zobaczymy, co się wydarzy. 4000 dolarków w saldzie. Super. Jest pięknie. I od razu chcę się otwierać więcej skrzyneczek. <laughs> Dobra, ale wiedziałem, że tego underdoga trzeba zrobić, nie? Ja to wyczułem. Po prostu czasami jest takie wyczucie na tej pięknej stronie casehug.com Mitwal, że po prostu się takie rzeczy czuje. Oj, teraz chyba przegramy. Nam za dobrze poszło ostatnio, no ale nic się nie dzieje. No, przegraliśmy, no ale spoko. Strata nie jest jakaś wielka. Sprzedajemy sobie cashback. Może pójdziemy coś za punkcik otworzę, pokażę wam, jak działa system eventowy. Już pokazuję to w każdym odcinku. Kupujemy skrzynkę Demolition za punkciki eventowe. I jest 9%, że coś dropniemy i kałaszek? Nie. Dobra. Ale tworzymy sobie takie jeszcze 3. Ogólnie te punkty możecie wymienić na skrzynki, na saldo lub też na skiny.
O, coś mam pecha. Początek też jest to jest 9%, też nie ma co tak gadać, nie? Fajnie, bo jakby coś poleciało, no niestety. Dobra, trudno, peszek. No dobra. Czy zrobiłbym może taką większą bitwę? Coś zaryzykował. Tylko nie wiem, no Royal chyba. Albo nie, nie, to jest za grube, za 1000 nie będę robił, aż tak mniej pogrzało. Może, kurczę, te dwie skrzynki bym zrobił po prostu w share mode na 4 osoby. Tak bym w ten się mógł zrobić, mi się wydaje. Okej. Dawaj, teraz, teraz, teraz coś mocnego. Oj, słabo będzie, słabo będzie. 250 tylko, połowa się zwróciła. Że niepotrzebnie tego mogłem underdoga dać, nie bym wygrał. <laughs> Ale dobra, nie ma tragedii. Dobra, zrobimy sobie ostatnią bitewkę. Co tutaj zrobić? Jaka skrzynka jest fajna? Może Quantum też w share mode zrobimy. Albo nie, 2 na 2. Tak, 2 na 2. Klasycznie. Po co mamy oddawać swoją część, jak możemy tutaj z botem Stevie sobie zgodnie zgarnąć? No tak jak mówiłem. Po co mamy oddawać swoją część? No niestety nie ma jakiegoś wielkiego profitu, ale zawsze jest profit is profit, yeah? So, dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie spróbować swoich szans, to wpisujcie sobie tutaj kodzik Mitwal, klikacie zastosuj, macie darmowego dolara na start oraz 20% do doładowania. Płatności takie jak Visa, Skiny w karty Crypto, Blix oraz Skrill oraz wpłacając z moim kodem bierzecie udział w 8 giveawayach na stronie. No i co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Bye!